My to mamy szczęście dzisiaj. Mamy okoliczność obcowania z prawdziwymi legendami, bo już na naszej kanapie zasiadła pani Anna Seniuk, już zmierza do nas Jean Reno. Jeszcze obok pani Anny zasiadła też legenda dziennikarstwa Beata Biały, która popełniła wspólnie, między innymi z panią Anną, e, książki, które można państwu teraz już zaprezentować. Jedna to kobiece gadanie, druga to męskie gadanie.
Najpierw było męskie. Spotkało się z ogromnym zainteresowaniem. W związku z tym Beata postanowiła wybrać swoje bohaterki i zrobić kolejną książkę, tym razem Kobiece gadanie. Profesor Anna Seniuk jest jedną z osób, które udzieliły tam głosu i zaraz o tym porozmawiamy, o czym była ta rozmowa. Jak wybrałaś swoje bohaterki?
No, wybór był bardzo trudny. Szukałam dziewczyn, które mi coś wniosą, ka- każda, żeby coś innego wniosła mi do tej książki, bo to, bo to są rozmowy o emocjach. Tak jak męskie gadanie było o emocjach mężczyzn, tak tutaj o emocjach kobiecych, ale też od kobiet oczekiwałam więcej, bo my mamy emocje przegadane, więc chciałam, żeby wniosły jakąś fajną, nową historię, pokazały siłę kobiet, jak my musimy czasami o siebie zawalczyć, jak z, ze stereotypami musimy powalczyć. Więc ja dobierałam te bohaterki tak, żeby każda wniosła coś nowego i rzeczywiście są to mądre, głębokie rozmowy. Także dziękuję ci, Aniu, za to, że zechciałaś wziąć udział. Tobie zresztą, Dorotka, też, bo dzięki, bo
I ja dziękuję również za
No, Dorota też
dzięki,
zaproszenie.
tam.
bo dzięki tym kobietom i tym i pozostałym, które tutaj są, mamy naprawdę książkę mądrą, głęboką i ważną. Ona jest ważna po prostu, bo my tu poruszamy ważne sprawy.
Dla mężczyzn ta książka jest lekturą obowiązkową, <clears throat> to mówię jako mężczyzna i to dwumetrowy, bo daje wam, drodzy panowie, również wgląd w kobiecy świat bez pudru, bez makijażu, bez wersji demo, bez zawoalowania. Czasami panie poruszają tematy, o których nie zawsze wszyscy chcą mówić, które z tych tematów do tej pory są tematami tabu. Ja na przykład myślę o temacie, <clears throat> który poruszyła pani Anna, pewnego rodzaju melancholii, splinu, nie nazwałbym tego depresją, ale takiego rodzaju refleksji nad urodzeniem pierwszego dziecka. To nie był, to nie był moment, w którym pani się od razu rozpłynęła w miłości, stwierdziła, Boże, tak, moje życie teraz to różowe słonie i słodkie landrynki.
<laughs> Tak.
Wręcz przeciwnie.
Mhm, mhm. Tak, tak. W pierwszej książce oczywiście nie miałam szans się dostać. To było męskie gadanie, ale czekałam, kiedy może wymyśli coś, pretekst jakiś, żebym, żebyśmy się mogły spotkać, bo znamy się od wielu lat i myślę, że e, ja tam właściwie mówię o, o takim uczuciu, bo mówimy o sile kobiet, mówiłeś, ale też o słabościach kobiet mówimy to też. Ja myślę, że powinno być...
No to jest siła przyznać się do słabości.
Bab... Bardzo elegancko nazwałaś tę książkę Kobiece gadanie. Ja uważam, że to babskie takie gadanie.
Też tak uważam.
Też tak uważam, że tak się mówi po prostu. I o słabościach też mówimy. Ja mówię o empatii. Ja muszę powiedzieć, że kochana moja Gdyby nie empatia, to ja bym tu nie siedziała. Ja bym siedziała w domu, przykryłabym się, zasłoniłabym okna, ale po prostu wydawało mi się, że nie mogę zrobić przykrości Beacie i mimo, że jestem osobą bardzo introwertyczną, każde spotkanie z państwem i tutaj, i, i, i publiczne jest dla mnie ogromnym wyzwaniem.
Introwertyczna aktorka, to jest ciekawe.
E, tak, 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 to jest...
Gdzie się pani obnaża na scenie, mówię tu o duszy, e, i pokazuje najgłębsze e, swoje warstwy.
Tak, tak, tak.
To ciekawe połączenie.
Tak, ja... Tak, ja odcinam się. Mój charakter to jest co innego, a zawód to jest co innego. Profesja to jest profesja. No, szewc robi buty, a potem idzie na przykład no, na ryby. No i zupełnie nic nie ma wspólnego z butami.
Musi też odreagować.
Więc ja staram się y, y, nie łączyć tych dwóch światów i to mi w sumie chyba dobrze robi.
Rozdzielać.
No więc o tej empatii. Gdyby nie empatia, gdybym cię nie lubiła, gdybym cię nie chciała zrobić przykrości, to by mnie tu nie było. I zresztą spotkanie z, z panią Dorotą, więc bardzo mi zafascynowała, słuchajcie państwo, to co ona napisała w tej książce.
Bardzo dziękuję pani profesor.
Nie mogłam się po prostu oderwać. To jest w ogóle kobieta wulkan, kobieta tajemnica, kobieta niesamowita.
Bardzo dziękuję. Jeszcze się czegoś o sobie dzisiaj dowiem.
Boże, ile to w tych kobiet siedzi, w tej Dorocie.
Kobieta wielosmakowa.
Pani profesor, ja chcę zapytać...
Kobieta z, z dużą odwagą, bo Dorotka właśnie mówi to, co chce powiedzieć, ma odwagę powiedzieć wszystko, wiedząc, że będą jakieś konsekwencje. Ta odwaga i zasady, którymi się Dorota kieruje, one mnie po prostu fascynują.
Trudno. Zostawmy tą Dorotę w spokoju. Pani profesor,
Tak, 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 nie, bo ja jestem przeciwieństwem, bo ja y, na przykład nie mogę powiedzieć nikomu prawdy, bo się boję, no.
Nie mam zasad.
że komuś zrobię przykrość, że będzie mu przykro, że się popłacze, że będzie miał podkówkę sobie zrobi, więc ja mówię same miłe rzeczy, ale dzisiaj nie muszę.
Ale, ale pani jest za to, pani jest bardzo dobra, zresztą podobnie jak Dorota, w słuchaniu.
Dzisiaj mówię, bo chcę.
słuchaniu. I o tym też jest rozmowa.
Mówi pani, że słuchanie, słuchanie, otwartość na drugiego człowieka to jest klucz do relacji.
Tak, tak, to jest bardzo ważne.
Podoba mi się słowo wysłuchać.
Tak, tak,
Wysłuchanie. Siedzisz, czasami nic nie mówisz, nie doradzasz, tylko jesteś, ob swoją obecność jest ważna.
tak. Tak, tak, tak. Ja y, y, mam dużo moich przyjaciółek, dziewczyn i, i, i chłopaków różnych. Zresztą tyle lat byłam w szkole, że y, wydaje mi się, że kwestia słuchania y, to nie jest takie proste, że siedzę i słucham. To się aktywnie słucha, rozmawiający czuje, że ja wchodzę w niego, że ja słucham. To jest rodzaj rozmowy, umiejętność słuchania. Także to jest, a teraz mamy nie... No mów, mów, ale co dalej? Ale co? Nie, chwilę, poczekaj. No, wysłuchania, to jest cudowne.
Wysłuchanie. To też ważne, jakie pytania się zadaje, jeśli się już człowiek odzywa. <clears throat> E, prawda? Dlaczego tak zrobiłaś? Co się wydarzyło w twoim życiu, że zrobiłaś tak i tak? E, myślę, że ta rozmowa może trwać i trwać i wtedy ktoś naprawdę się pootwiera i może w tym, e, tej rozmowie doznać ukojenia.
Tak, i tak, wysłuchiwanie, dawanie rad jest bardzo dobrą rzeczą. Zresztą przypomniało mi się takie chińskie przysłowie. <laughs> To miałam zabawne przeżycie z tym chińskim przysłowiem. Żyj według rad, których udzielasz innym.
Oho!
Nie wiem, czy pani Doroto próbowałaś?
Nie, wolałabym nie. Myślę, że to by się nie udało.
<laughs> Ja próbowałam, tak gdzieś do południa wytrwałam z tymi uwagami. Potem wszystko mi się rozleciało, bo dawać uwagi to ja naprawdę, radzić to ja jestem pierwsza,
A
Pierwsza, tak.
naprawdę.
jak było z tym wysłuchaniem i studentami, którzy panią tak kochali i kochają, wspo- kochają i wspominają również to, że pani była zawsze do dyspozycji, że była właśnie pani osobą słuchającą mm.
Kochają.
ich rozterek, ich problemów, wątpliwości wobec zawodu, przyszłości i wszystkiego.
Tak, tak, tak. Ja miałam, byłam opiekunem roku, więc też miałam różne zobowiązania i bardzo byłam przejęta, szczególnie moją pierwszą klasą, którą prowadziłam. Zresztą to jest grupka ludzi bardzo wyjątkowych, wrażliwych. Każdy jest inny. To nie jest grupa studentów, tam sto, dwieście usiądzie i ja mam wykład, tylko z każdym trzeba osobno. Każdy inaczej kombinuje. Jeden jest zamknięty, drugi bezczelny, ten kłamczuch straszny, którego wiem, że kłamczuch i tak dalej. Do każdego trzeba inaczej podejść.
Inny kluczyk.
Powiedzieć, ktoś, kto bardzo źle i nie daje sobie rady, mówi pięknie, bardzo dobrze, tylko i tu zaczynam <laughs> mówić to, co nie było najlepiej. A najgorsze jest tutaj właśnie rozstawanie się ze studentami, bo to nie jest kwestia dobrych stopni niestety w szkołach, w szkołach artystycznych, tylko no, uruchomienie czegoś, z czym oni przyszli i dać im te narzędzia do uruchomienia tego wszystkiego, więc to jest bardzo ważne.
Puszczenie swoich dzieci w świat.
Ja pochodzę z, z rodziny nauczycielskiej. Dziadek był nauczycielem, rodzice byli nauczycielami, więc gdzieś to w genach mam, ale nigdy nie uczyłam się psychologii. Po prostu jedyna rzecz, którą można zrobić z takimi cudownymi, wrażliwymi ludźmi, to ich wysłuchać.
Beato, czy z tych bohaterek, z którymi rozmawiałaś, no i bohaterów też, aczkolwiek dzisiaj ta książka o mężczyznach trochę w tle, ktoś z nich zaskoczył cię w taki sposób, że budowałaś sobie przed rozmową inny wizerunek tej osoby. Myślałaś, że jest kimś innym, a okazało się w dyskusji, że odkryłaś coś zupełnie nowego, nawet dla ciebie samej niespodziewanego.
Ja te dziewczyny wszystkie znam od lat, bo robię z nimi wywiady, więc miałam o tyle łatwiej, że, że wiedziałam, czego po kim się mogę spodziewać, ale taką, takim y, zaskoczeniem i pójściem na całość była Ewa Farna, która jest bardzo dynamiczna, bardzo energetyczna, a ja Ewce zaproponowałam, żebyśmy porozmawiały o spokoju.
Mm.
I myślę sobie, co ta dziewczyna może wiedzieć o spokoju, czy ona go w ogóle potrzebuje?
O, ona ma w sobie też dużo melancholii.
Więc właśnie o to chodzi. I Ewa pięknie mi opowiedziała, że ona właśnie od tej sceny, od tego, od tego show biznesu, od, tej, od, te, od tego gwaru, ona właśnie ucieka w dom, w dzieci, gdzie zamyka się i potrzebuje tego spokoju jak mało kto i takiej refleksji. Więc, więc chyba Ewa była takim wielkim zaskoczeniem dla mnie.
na które sama się wypuściłam zresztą.
Muszę panią na sekundę przerwać, za co bardzo przepraszam.
Bo spokoju nie ma u nas na dole.
U nas nie ma w ogóle.
Na rogu Hożej Marszałkowskiej małe zamieszanie, bo pojawił się Jean Reno, na którego czekamy, no i wzbudził zainteresowanie e, przechodniów, którzy mówią, ty zobacz, jaki podobny do tego, do Leona Zawodowca.
Do Jeana Reno.
No a to Leon Zawodowiec.
Leon Zawodowiec za chwilę pojawi się na naszej kanapie i będziemy rozmawiać nie tylko o jego karierze filmowej, ale także o książce.
Tak.
Zapraszamy Państwa oczywiście serdecznie na e, tę rozmowę. E, Było kobiece gadanie, było męskie. Trzecie jakie będzie?
Dziecięce.
Nie, nie, nie. Pracuję teraz nad drugą częścią męskiego gadania, bo się okazuje, że inni panowie poczuli się, że też by, że też by chcie, wykluczeni.
Wykluczeni.
Opuszczeni trochę.
Poza tym tych emocji jest tak dużo, o których warto z facetami pogadać, więc teraz pracuję nad y, drugą częścią męskiego gadania i też towarzystwo będzie doborowe.
Zacne.
No to jest szansa, że się spotkamy.
Ja muszę powiedzieć, że do tego to wykona ogromną pracę tutaj Beata. Próbowałyśmy, próbowałyśmy, ja najpierw powiedziałam, że nie, potem pierwsza część była właśnie to, co, o czym pan powiedział, o melancholii jakiejś, której mm. nikt mnie nie podejrzewa, bo zawsze tak wydaje się, że jestem inna. I to była melancholia, to było okropne. Ja wydzierała ze mnie kawałkami, bo ja się zamykałam, zamykałam i mówię, mhm, nie, tak, no może tak. I w ogóle nic nie chciałam powiedzieć. Nie udało się, nie udało się wyrwać ze mnie.
Tej melancholii.
Potem znalazła inny temat. Melancholia nie, bo już, już tak wpadła w melancholię, że już to było, przestało być ciekawe. Już nie miałam nic do powiedzenia. No i wreszcie o empatii jakoś udało nam się.
I to cudowna rozmowa.
Także to jest taka straszna praca.
Bo to jest szpieg z krainy deszczowców.
Tak, tak.
Bardzo
Moja córka jak pisała książkę o mnie, to też przez rok ja uciekałam, umykałam. Powiedziałam, że nie mam czasu, że wyjeżdżam.
nie jest pani łatwym zawodnikiem.
Córka pukała do szafy.
Ania jest,
Jestem
Mamo, jesteś tam?
tak, bo Ania jest, ucie, Ania jest uciekinierką.
beznadziejna, beznadziejna.
Bardzo paniom dziękujemy za spotkanie. Polecamy kobiece gadanie, męskie gadanie również, bo ono jeszcze jest na rynku wydawniczym i przypominamy państwu, że będzie druga część.
Dziękuję.
Pani profesor, bardzo dziękujemy za wizytę. To był dla nas zaszczyt. Dziękujemy serdecznie,
Dziękuję.
Dziękuję.
Beatko, za
Dzięki.
To ja dziękuję.
spotkanie. Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.